Czy jak wyjdę z taką fryzurą z domu, będę wyglądać, jakbym była nawiedzona? Chyba trochę tak. Zaczęłam czytać dwie książki. Dryfując do Betlejem Joan Didion i Madonna in a Fur Coat Sabahattin Ali. Jestem ciekawa, do czego to zmierza. Ja to mówiłam już tysiąc razy, ale nie mam pojęcia, o czym jest ta książka. Nie czytałam o niej nic. Weszłam w nią w ciemno. Typek dostał od znajomego pracę i jest bardzo zafascynowany innym em, mężczyzną, który tam pracuje, który jest tłumaczem, tłumacz z języka tureckiego na język niemiecki. Nie wiem, kiedy to zostało napisane, w każdym razie to jest tłumaczenie z tureckiego na angielski. Wersja angielska jest, jest bardzo przystępna. Jest bardzo przystępnie napisana, jest język bardzo prosty, uważam. Poza y, tymi paroma momentami, kiedy musiałam sobie przetłumaczyć jakieś słowo. Nie wiedziałam, co to jest y, circumspect. Teraz już wiem, że uważny, powściągliwy, tak sobie. Tak więc to jest to. I Joan Didion to jest taka renomowana amerykańska pisarka, dziennikarka. I to jest zbiór jej esei, artykułów na przestrzeni tam kilku lat, z lat sześćdziesiątych. Przeczytałam pierwszy i był o morderstwie. Jakaś kobieta została oskarżona o zabójstwo swojego męża. Bardzo ciekawe, wciągnęłam się. Ja tak zaczęłam to czytać i mówię, nie wiem, czy mnie to zainteresuje, ale jest bardzo ciekawe. Jak ona opisuje to całe wydarzenie, jest takie, mm, takie juicy. Do końca przeczytasz to i na końcu nie jesteś e, pewna, czy myślisz, że ona faktycznie zamordowała tego męża, a może jednak... Ja przynajmniej takie odniosłam wrażenie. W ogóle pół roku temu powiedziałam, tak, ja będę pisać sobie częściej coś w tym swoim dzienniku i tak dalej. Oczywiście, że tego nie robiłam. Wróciłam do tego pomysłu ostatnio i właśnie tak przeglądałam, co pisałam kiedyś. Czasem napiszecie coś i myślicie sobie, ale to jest głupie i po kilku miesiącach do tego wracacie i macie takie... Ja... I cooked. Kilka miesięcy temu przeczytałam Białe Noce i to Dostojewskiego i to jest to, co sobie o tym napisałam. Białe Noce jest to krótkie opowiadanie o samotnym mężczyźnie. Tym jednym zdaniem wyjaśniłam sobie, dlaczego mi się ta książka aż tak nie podobała. <laughs> Uważam, że to jest bardzo zabawne. W ogóle o, porozmawiajmy o adaptacjach filmowych. Kiedy przeczytałam The Love Hypothesis Ali Hazelwood dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i napisałam, otóż to. Mega mi się podobało, mogliby zrobić film.
I co? I ja, czarownica, przewidziałam to i robię teraz film i skończyli nagrywać ostatnio ten film. I nie mam o tym nic do powiedzenia tak naprawdę. Chciałam tylko się pochwalić, że tak przewidziałam, że będzie film kilka miesięcy wcześniej. Czy widzieliście trailer do Wichrowych Wzgórz? Jak byłam hejterką tego filmu, to nadal jestem. Czy pójdę do kina go obejrzeć? Pewnie tak, ale... O Jezu! To jest tak bez sensu. Weź książkę, która mówi o problemach klasowych, o rasizmie, o przemocy. Weź tą książkę i, i zamień ją w jakąś seksualną fantazję B D S M. Po co ten film powstał? Ja patrzę na ten trailer i nie mogę, nie? Tak, będę tą osobą, będę jęczeć. Nie, nie mogę na to patrzeć. trzydziestopięcioletnia ko- blond kobieta, która gra postać, która zmarła mając dziewiętnaście lat. Jacob Elordi, grając, biały mężczyzna, grający postać, która na pewno nie była biała, która, której cały jakby, której całej clue jest to, że jest no, traktowany nie fair przez to, że... I mam znajomych, którzy mówią, ej, ten trailer wygląda fajnie i się podoba. Nie, czy przeczytali książkę? Nie, nie przeczytali. Czy ja jestem zbyt wielkim hejterem? Nie, myślę, że nie jestem wystarczająco dużym hejterem. Jestem niepocieszona. Uważam, po tym trailerze to wygląda jak ekranizacja taniego Harlekina z lat osiemdziesiątych, który kupiła twoja mama w kiosku. Anyway, tak, ponarzekałam sobie, jest świetnie. Dziękuję. Odebrałam ostatnio drugą e, część z tej serii Genialnej Przyjaciółki, Historia nowego nazwiska. To jest większe niż poprzednia książka. To mi tak siadło, że swojej przyjaciółce to poleciłam i jej pożyczę to w ten weekend. Amazing. Showstopping. I love it. Czytając te dwie książki, miałam tą realizację, wiecie co, bo ja bardzo lubiłam czytać po angielsku, a teraz mam jakiś taki moment, że bardzo mi się nie chce czytać po angielsku. I hate it, bo mam tyle dobrych książek po angielsku, ale nie wiem, coś, um, nie wiem, patriotyzm? Tak, e, nie wiem czemu, ale mam bardzo ochotę czytać teraz wszystko po polsku. Dlatego ta pozycja troszkę mnie irytuje, w sensie nie irytuje mnie.
Trochę mnie męczy. Nie męczy, nie, nie. Dlatego z tym trochę ciężko, bo trochę mi się nie chce tego czytać, ale tylko ze względu na to, że jest po angielsku, a bardzo mam ochotę w tej chwili czytać po polsku książki. To Dryfując do Betlejem to ja wzięłam dlatego, że jest jed- był tutaj jakiś jeden konkretny esej, który bardzo chciałam przeczytać, który nie pamiętam, jak się nazywa. Czy to był ten właśnie Dryfując do Betlejem, albo inny. Albo inny. Ja, ja wiem, co chciałam. Bardzo chyba chciałam przeczytać o prowadzeniu notatnika. Zobaczyłam jakiś cytat, którego już w ogóle nie pamiętam, który mi się bardzo podobał i dlatego byłam ciekawa. Idę na mecz tenisa. Mega random, ale okazuje się, że tenis jest interesujący. Wiecie co? Bo wczoraj też byłam i zdałam sobie sprawę, że to jest trochę jak walka na miecze świetlne. Nie wiem, czy widzicie moją wizję, ale <laughs> it's fun. Anyway, outfit check. Pogniecione jeansy. Slay, slay. Pa, pa.